Czy wiesz, że przewóz odpadów niebezpiecznych to jedno z najbardziej wymagających zadań w logistyce? To nie tylko kwestia specjalistycznego sprzętu, ale także bezwzględnego przestrzegania przepisów. Odpady radioaktywne, pochodzące z elektrowni jądrowych, placówek medycznych i laboratoriów badawczych, emitują promieniowanie mogące powodować choroby nowotworowe i mutacje genetyczne. Transport tych odpadów wymaga specjalnych kontenerów ochronnych z ołowiu lub stali, które minimalizują emisję promieniowania. Każda operacja musi być zatwierdzona przez odpowiednie instytucje. Odpady biologiczne ze szpitali, laboratoriów i zakładów przetwórstwa zwierzęcego mogą zawierać bakterie, wirusy i toksyny, które stanowią zagrożenie epidemiologiczne. Te odpady muszą być zamykane w hermetycznych pojemnikach, aby uniemożliwić kontakt z otoczeniem. Pojazdy transportujące takie odpady muszą spełniać surowe normy higieniczne. Niektóre substancje chemiczne, jak cyjanowodór czy nadtlenki organiczne, stanowią ogromne zagrożenie podczas transportu ze względu na ich zdolność do gwałtownych reakcji. Kluczowe jest odpowiednie oznakowanie i separacja substancji, aby uniknąć niekontrolowanych reakcji. Wyciek takiego ładunku może doprowadzić do skażenia wód gruntowych i powietrza. Przewóz najbardziej problematycznych odpadów niebezpiecznych wymaga ścisłego przestrzegania przepisów i zastosowania nowoczesnych technologii zabezpieczania. Firmy transportowe muszą spełniać rygorystyczne wymogi prawne, posiadać odpowiednie certyfikaty i licencje oraz zatrudniać personel z odpowiednimi uprawnieniami. Na szczęście nie wszystkie odpady niebezpieczne są tak samo problematyczne w transporcie, ale dzięki nowoczesnym technologiom i precyzyjnym przepisom możliwe jest minimalizowanie ryzyka i zapewnienie bezpieczeństwa na najwyższym poziomie. Potrzebujesz pozwolenia na transport odpadów niebezpiecznych w Europie? Zgłoś się do nas. Pomożemy Ci kompleksowo w jego uzyskaniu. Zadzwoń do nas, napisz wiadomość lub odwiedź naszą stronę, by poznać pełen zakres usług, jakie świadczymy.